Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy w województwie mazowieckim. Odwiedzamy plantację jagody kamczackiej Ani Litwin, sadowniczki z ogromną pasją w gminie Warka, we wsi Palczew Parcela. Wizyta rozpoczyna się, a jakże, przy krzaczku. Jagody kamczackie są podłużne, ciemnofioletowe i pokryte lekkim woskowym nalotem. W smaku przypominają borówkę amerykańską, choć z wyraźnie kwaskową nutą. To prawdziwa bomba antyoksydantów, witamin i składników mineralnych. Zawiera aż trzykrotnie więcej antocyjanów niż czarna porzeczka i jest jednym z najbogatszych źródeł naturalnych przeciwutleniaczy wśród znanych owoców jagodowych.
Aniu, jak się zaczęła Twoja przygoda z jagodą kamczacką?
Zaczęła się trochę dramatycznie, bo w dwa tysiące dziewiątym roku zachorowałam na dosyć poważną chorobę i w tym czasie, kiedy byłam leczona konwencjonalnie w szpitalu, tak, suplementowałam sok z owoców noni. Noni oczywiście nie może rosnąć w Polsce, bo jest to owoc, który pochodzi z Polinezji Francuskiej, ale zaczęłam się zastanawiać, co takiego jest w tym owocu, że tak dobrze na mnie oddziaływał. Byłam leczona bardzo agresywnie i w trakcie suplementacji tego soku czułam się zdecydowanie lepiej. Zaczęłam czytać, zastanawiać się, co można też posadzić, bo jestem córką sadownika, mieliśmy trochę wolnego pola. No i padło na jagodę kamczacką, bo ma bardzo dużo podobnych właściwości właśnie jak owoce noni. Uprawa jagody kamczackiej nie jest trudna i wymagająca. Nie potrzeba takich wymagań, jeśli chodzi o glebę jak borówka. Wystarczy jej tylko woda. No i oczywiście lepiej, żeby była żyzna ziemia, ale na piasku też urośnie, tylko potrzebna jest woda. Natomiast jest inny zasadniczy problem, dlaczego nie jest jeszcze tak popularna w Polsce, a mianowicie jej plonowość nie jest wysoka. W tradycyjnych, konwencjonalnych gospodarstwach jagoda kamczacka plonuje około trzech do pięciu ton z hektara. To jest bardzo niedużo. I z tego tytułu rolnicy wybierają inne nasadzenia, które są po prostu bardziej wydajne, jeśli chodzi o owoce. Nie byłam, mówiąc kolokwialnie, planowana na pole. Rodzice mnie wykształcili i miałam iść w świat, no ale trochę choroba pokrzyżowała plany. I nie poszłam w ten świat, znaczy poszłam w świat, ale wróciłam po jakimś czasie. No i zaczęliśmy uprawiać jagodę, też ze względu na to, że po prostu chciałam dać drugiemu człowiekowi coś wartościowego. Nie tylko, wiadomo, każde, wszystkie owoce są wartościowe, truskawki, borówki, aronia, tak, wszystko to jest wartościowe. Natomiast Jagoda jest trochę bardziej <laughs> wartościowa. Wychowałam się w rodzinie sadowniczej, ale muszę szczerze powiedzieć, nie lubiłam pracy na wsi. I kiedy tylko nadarzyła się okazja wyjścia z domu do szkoły, skorzystałam z tego. Poszłam w wieku piętnastu lat do szkoły z internatem, więc faktycznie od tego piętnastego roku życia przebywałam mało na wsi. Ale oczywiście każde wakacje, kiedy wracałam, musiałam <laughs> rwać na przykład truskawki, bo tym się moi rodzice też między innymi zajmowali. Ale nie żałuję tego powrotu, bo nie odnalazłam się po prostu w dużym mieście. To nie jest, to nie jest moje życie, to nie są moje klimaty. Tu na wsi czuję, że żyję, odpoczywam, pomimo że pracuję dosyć ciężko, ale no, nigdy nie żałowałam i nie żałuję, że wróciłam na wieś.
Aniu, powiedz, jakie walory odżywcze ma jagoda kamczacka?
Jagoda kamczacka zaliczana jest do żywności funkcjonalnej, do superfood. To znaczy, że ma bardzo dużo właściwości, szczególnie właśnie tych e, takich zapobiegających różnym e, chorobom i dolegliwościom. Najwięcej jest w niej irydoidów, czyli antyoksydantów, które oczyszczają organizm. Stąd to moje dobre samopoczucie po suplementacji jagód noni, bo po prostu te różne lekarstwa, które były we mnie po chemioterapii, te owoce wymiotły i dokładnie tak samo działa jagoda kamczacka, czyli jest taką miotełką wymiatającą wolne rodniki. No, a oprócz tego są udokumentowane właściwości, które wspomagają układ krążenia, układ tak serduszko, reguluje ciśnienie krwi, reguluje cukier, więc dla osób z cukrzycą jest rewelacyjna, ma niski indeks glikemiczny. Bardzo dobrze działa na mózg, funkcje poznawcze mózgu polepszają się w trakcie jedzenia czy picia soku z jagody kamczackiej. Odmładza.
No proszę.
Jagoda kamczacka doskonale wpisuje się w strategię zrównoważonego rolnictwa i bioróżnorodności. Jej odporność na choroby ogranicza konieczność stosowania chemii, co sprawia, że jest szczególnie polecana w gospodarstwach ekologicznych i agroturystycznych.
Co robisz z tą jagodą kamczacką? Czy ją jakoś przerabiasz? Bo niestety w sklepach rzadko można kupić jagodę kamczacką.
Tak, właściwie przetwórstwo właśnie zaczęło się od tego, że mieliśmy bardzo trudny początek ze świeżą jagodą. Nikt nie chciał tego owocu kupić, ponieważ jagoda nie jest tak słodka jak borówka. Przynajmniej tak było jeszcze siedem osiem lat temu, kiedy zaczynaliśmy z pierwszymi odmianami. W tej chwili mamy odmiany już słodsze, więc one jak najbardziej nadają się do deserowego spożycia, ale jagoda jest bardzo delikatna i trudno jest ją wywieźć na rynek deserowy.
Później konsument myśli, że ona już jest popsuta, bo cieknie, prawda?
Dokładnie. Po pierwsze cieknie, po drugie jest miękka.
I dlatego zaczęło się przetwórstwo. E, najpierw zaczęliśmy od soków tłoczonych, później były dżemy, e, owoce suszone, owoce liofilizowane, miód z jagody, e, nie z jagodą, w sensie, bo niektórzy mają w ofercie miód z liofilizowaną jagodą jako dodatek. My postawiliśmy ule na plantacji, więc ten miód w większości był właśnie z kwiatów jagody kamczackiej. W tej chwili w ofercie mamy soki, syropy i jagodę mrożoną.
Spodziewałaś się kiedyś, że zostaniesz rolniczką, sadowniczką?
Ja nią jestem od urodzenia. <laughs> Natomiast faktycznie, kiedy poszłam do szkoły średniej z internatem, później na studia, później wyjechałam do Kanady, nie, wtedy się nie spodziewałam. Wszystko się zmieniło właśnie po chorobie i kiedy mój tata zmarł. Nigdy się nie czułam twarzą jagody kamczackiej, ale faktycznie jestem promotorką, bo od wielu lat zachęcam zarówno konsumentów do spożycia jagody, jak i producentów do jej uprawy. Dostaję informację zwrotną, że wszyscy mnie kojarzą z jagodą kamczacką, nawet niektórzy nie mówią do mnie Ania, tylko Jagoda. Piękne imię, więc przyjmuję z pokorą i, i faktycznie czuję, że jest to wartościowy owoc i zawsze chętnie i, i zawsze dużo o nim mówię, bo, bo jest po prostu warty tego, żeby wszyscy o tym wiedzieli, jakie ma właściwości.
Rynek zbytu na jagodę kamczacką w Polsce rośnie z roku na rok. Jeszcze kilka lat temu traktowano ją jako ciekawostkę. Dziś trafia do produkcji soków, dżemów, musów, jogurtów i win. Przetwórnie cenią ją za intensywną barwę i naturalną trwałość. Rośnie też zainteresowanie eksportem, zwłaszcza do Japonii, Kanady i Niemiec. Ruszamy w dalszą drogę. Docieramy do wsi Besiekiery, do siedliska, a zarazem zagrody edukacyjnej prowadzonej przez Annę Kucharską, położonej w bezpośrednim sąsiedztwie ruin piętnastowiecznego zamku otoczonego fosą. Zanim na dobre rozgościliśmy się w zagrodzie, pani Ania zabrała Marysię na przechadzkę, a jakże po ruinach zamku. Miejsce jest owiane wielowiekową tajemnicą. Ma charakter osobliwy i niesamowity. Mówi się, że zamek w Besiekierach jest drugim po zamku w Łęczycy, w którym urzęduje diabeł Boruta. Jest z nim związana legenda o rycerzu, który założył się z nim, że zbuduje zamek od podstaw, ale nie skorzysta z użycia siekiery. Tak też uczynił. Zamek zbudował, jednak nie wiedział, że jeden z chłopów zwożących kamienie na zamek nazywa się Siekierka. Zakład więc przegrał i zaprzedał diabłu duszę oraz zamek, który nazwano następnie Besiekierami. Diabeł podobno wciąż go pilnuje. Do dziś jest ponoć czasami widziany tu po zmroku.
Mówi się, że to właśnie on lubi tu płatać różne figle. Być może sprawił także, że podczas nagrywania wiatr tak bardzo przybrał na sile? Kto wie? Pewne jest jedno, wieś przyciąga swoim urokiem. Przekonała się o tym sama pani Ania, którą w pewnym momencie życia to miejsce tak urzekło, że postanowiła tu zamieszkać.
Niech Pani opowie, bo to bardzo ciekawa historia, jak to się stało, że Pani życie związało się z tym zamkiem i z tym miejscem, że Pani tutaj w tej wsi zamieszkała.
Przypadków podobno nie ma, ale no, mam wrażenie, że, że to wszystko stało się tak przypadkiem. Ja nie wiedziałam o tym miejscu, mimo tego, że mieszkałam w Łodzi niedaleko stąd, około godziny jazdy. Pewnego dnia przyjechałam tutaj obejrzeć po prostu domek na wsi.
A chciała Pani uciec od życia w korporacji.
Chciałam troszeczkę odpocząć, bo dusza artystyczna, kończyłam Akademię Sztuk Pięknych i, i chciałam właśnie znaleźć miejsce swoje w ciszy i spokoju. No i okazało się, że jest dom, co prawda w stanie bardzo zniszczonym, dziurawy dach, przez który było widać gwiazdy, więc bardzo romantyczny, ale do remontu kapitalnego. No i okazało się, że ten dom po prostu stoi vis-a-vis ruin zamku.
I Pani życie, chcąc nie chcąc, połączyło się z dawnymi legendami.
Moje życie połączyło się z dawnymi legendami.
<laughs>
Wyszło to tak bardzo naturalnie, bo poczułam, że jest to miejsce, gdzie i można wypocząć, i też jest warte pokazania, żeby można było tutaj kultywować tradycję życia na wsi, pokazywać, jak to było kiedyś, zapraszać gości i małych, i dużych, małym pokazywać, jak to było kiedyś, a tym starszym dawać takie refleksje, wspomnienia z dzieciństwa, ich babć, domów właśnie kiedyś na wsi, jak to spędzali dzieciństwo.
I tak powstał pomysł na agroturystykę i na zagrodę edukacyjną.
Tak to właśnie równolegle się jakoś zadziało. Pierwsze warsztaty, które tutaj były wskrzeszania ginących rzemiosł, to było garncarstwo. Mimo tego, że znajdujemy się na końcu wsi, bo tuż za nami koło pani sąsiadki kończy się asfalt, to dzieje się, chociaż jest cisza, spokój. No, jest jakiś list.
Marysia miała okazję wziąć udział w zajęciach warsztatowych dla turystów w poszukiwaniu diabła Boruty. Zabawa questowa w terenie wciągnęła wszystkich w pasjonującą wędrówkę szlakiem legend i przygód. Okazało się, że poszukiwania ku radości najmłodszych zakończyły się sukcesem.
A w nagrodę wszyscy mogli odwiedzić wyjątkowe miejsce przy ruinach zamku, gdzie eksponatów tematycznie związanych z rycerskimi czasami nie brakowało. Takie zajęcia sprawiają, że poznawanie historii zamku w Besiekierach i związanych z nim barwnych legend, a także kultury i tradycji tego regionu jest po prostu czystą przyjemnością.
Ciężkie?
Po takich przeżyciach wracamy do zagrody edukacyjnej. A tu na turystów czekają kolejne atrakcje, pokazujące, jak dawniej wyglądała praca w gospodarstwie, życie na wsi i pracę, warsztaty od ziarenka do bochenka. Jak widać, najmłodsi byli nie tylko zainteresowani lekcją pod chmurką, ale także z zapałem przystąpili do przygotowania ciasta na podpłomyki.
Jakie warsztaty się tutaj odbywają?
Zapraszamy dzieci i nie tylko dzieci, ale dorosłych też na warsztaty, podczas których mówimy o historii chleba, o poszanowaniu do chleba, albo też proponujemy warsztaty, gdzie mleko rośnie, podczas których robimy już własnoręcznie masło. Dzieci ubijają. Te, które umieją liczyć tylko do dziesięciu, to liczą do dziesięciu, ubijając masełko i przekazują dalej.
<laughs>
Oważamy serek, kosztujemy serka i robimy też koziołki, kwirlołki z sosnowych gałązek, tak jak kiedyś właśnie do rozbełtania zsiadłego mleka służyły.
Spodziewała się Pani, że kiedyś Pani życie się tak właśnie potoczy, że zamieszka Pani na wsi i Pani życie się tak diametralnie zmieni, że będzie się Pani tym zajmować?
Mam wrażenie, że to właśnie wyszło tak naturalnie, bo nie było takiego planowania na kartce, tylko no ja to tutaj poczułam, a też no, no nie spodziewałam się takiego, takiego obrotu spraw.
Pani Aniu, nie wiem, czy możemy zdradzić naszym widzom, ale też ta przeprowadzka na wieś spowodowała, że spotkała Pani miłość swojego życia.
Tak, to też się stało, no, można powiedzieć, że przypadkiem, bo jedna z moich przyjaciółek przedstawiła mi tutaj swojego brata ciotecznego.
<laughs> Tutaj stąd po prostu.
Tutaj stąd, wtedy kiedy zaczęłam właśnie remont domu, żeby mieć kontakt i, i może jakieś poprosić o namiar czy do stolarza, czy do, do kogoś, kto pomoże mi w przygotowaniu domu do, do funkcjonowania, bo nie było łazienki, nie było wody, także no wszystko tutaj wymagało prac. No i przedstawiła mi swojego brata ciotecznego, z którym no, teraz się jesteśmy razem.
Tak miało być.
Rozmowa rozmową, a tymczasem wszyscy zgłodnieli. Przyszedł czas na pieczenie podpłomyków. Wszystkim ciekła ślinka, czemu trudno się dziwić. Rarytas cieszył się ogromnym powodzeniem.
Na koniec jeszcze jedna przygoda i podróż do przeszłości. Niektórzy podchodzili do niej z lekką dozą niepewności, ale wszystko kończyło się śmiechem i dobrą zabawą. Na tym wizyta w tym miejscu się skończyła, choć wspomnienia z tego miejsca z pewnością pozostaną w pamięci o wiele dłużej. Ruszamy w dalszą drogę. Docieramy do zagrody edukacyjnej położonej w malowniczej dolinie rzeki Brennicy w Beskidzie Śląskim we wsi Górki Małe, które zaprasza na spotkanie z okruchem tradycji. Głównym tematem pobytu jest pokazanie, jak wędruje ziarenko, żeby w postaci chleba znalazło się na stole i co trzeba zrobić, żeby do tego było masło i miód. Miejsce z pasją i miłością do ziemi stworzyła rodzina państwa Dudysów.
Panie Marianie, jak to się wszystko zaczęło? Bo pan na, tak naprawdę wprowadził tą zagrodę edukacyjną o wiele wcześniej, niż zagrody edukacyjne w Polsce zaczęły działać.
No, historia taka troszeczkę pogmatwana. Najpierw mieliśmy kolonię, hutę Buczka z Sosnowca, socjalny padał, potem wczasy indywidualne, potem to tamto, siamto, no i zaczął obiekt stać pusty, trzeba było coś zrobić. No i myśleliśmy nad tym, co, co to zrobić. No i uznaliśmy po głębszym zastanowieniem z żoną, tak, że spróbujemy zrobić taki pokaz wypieku chleba. Byliśmy w Częstochowie na podożynkach, na Mistrzostwach Polski w szachach, bo syn w szachy grał, nie wiem czy się postawił, ale grał. No i on nie znał, jakie są rodzaje zbóż w tych wieńcach. No i żona się mnie pyta, a kiedy ostatni raz szedł przez pole i mu pokazywał, to jest żyto, to jest pszenica. No, średnia ta odpowiedź wyglądała. I potem jeszcze była foremka na masło, którą mamy. I starsi wiedzieli, że to jest foremka, natomiast nikt z nich nie wiedział, na co to jest foremka, no bo tego się już nie stosowało. No i tak jedno do drugiego i postanowiliśmy, że to będziemy, spróbujemy zrobić. Później był taki wyjazd szkoleniowy do Austrii, no i tam było coś takiego, że pokazywali nam tam życie na wsi i tam stare szkoły na przykład wykupili strażacy, tak jak u nas koło gospodyń wiejskich, wykupili tą szkołę i organizowali taki tydzień na wsi do dzieci. No i sobie myślę, no to wrócimy do nas, no i my zrobimy taki tydzień u nas. Jak próbowałem namówić kogoś do tego, każdy się pytał, czy będą pieniądze. No to były pieniądze takie wirtualne w tym czasie, nie? No ja wierzyłem, żona wierzyła, czyli podstawa, no, że coś z tego będzie. Jeżeli by tak szczerze powiedziawszy, to rodzina, wszyscy oni nam nic tam nie mówili, wspierali nas. Natomiast potem, jak się okazało, że to wypaliło, no to każdy z nich mówił, że nie wierzy, że myśleli, że my się z tym utopimy. Tak naprawdę, jak pierwsza wycieczka odjechała i na drugi dzień z tej samej szkoły zadzwonili, czy mogą przyjechać na wycieczkę, wie pani, to, to powietrze tak z nas zeszło. No bo myśmy, no bo się udało.
Udało się.
Warsztaty, jak to warsztaty, uczą wszystkiego poprzez praktykę. Miejsce słynie z chleba. Można więc tu podpatrzeć, jak powstaje pieczywo, a samemu przygotować podpłomyki, by potem z apetytem je zjeść.
Ale piękny.
I proszę.
O, jaki piękny. Szkoda, że telewizja nie przekazuje zapachów. Pachnie cudownie. I jaka wypieczona skórka. Pani Jadwigo, jaka jest tajemnica tej wypieczonej skóreczki?
Myślę, że to piec chlebowy opalany drewnem. I to jest i smak inny, i zapach chyba inny, a poza tym to jest chleb żytni i on też ma specyficzny właśnie zapach. Dlatego tak ładnie pachnie.
Słyniecie Państwo też z podpłomyków, nie tylko z chleba. Czy może Pani pokazać, zdradzić rąbka tajemnicy, jak robić podpłomyki?
Podpłomyk to jest ciasto chlebowe. Z tego samego ciasta, z którego robimy chleb, robimy podpłomyki. Kiedyś często w chatach był głód, więc jak zrobili chleby, włożyli do koszy, to potem robili podpłomyki. I podpłomyk kiedyś robili jeden grubszy dla całej rodziny, bo nie było kiedyś czasu na zabawę. Czyli z ciasta zostawiali kawałek, z którego robili chleby, zostawili kawałek i robili placek. I kiedyś, można spróbować, kiedyś te podpłomyki były grubsze. Był jeden podpłomyk, można odwrócić, na całą rodzinę. Sypało się, jak już był zrobiony, sypało się solą po całości. Jeżeli lubili mak, to posypali też makiem. Ten mak trzeba było wcisnąć. Jak lubiła rodzina czarnuszkę, mogła być czarnuszka.
I co potem?
I taki podpłomyk kładzie się na łopatę i wkłada do pieca na kilkanaście minut. Podpłomykiem takim też sprawdzali temperaturę pieca. Kładli na łopatę i do pieca.
Chleb czy podpłomyk smakuje choćby z masłem, a jak ono powstaje, o tym także można przekonać się w zagrodzie, a przy tym własnoręcznie ubić masło. Każdy gość ma okazję przekonać się, czy to ciężka praca. Nie wszystko szło jak po maśle, ale ostatecznie kończyło się sukcesem. W zagrodzie można również zobaczyć, jak powstaje ser, który docelowo trafia na sklepowe półki. Pracy nad jednym klinkiem jest niemało. Z pewnością warto się jednak natrudzić. Co niektórzy próbują tu serwatki. Ponoć kto pija serwatkę, ten piękny i gładki. Nieco zmęczeni, ale szczęśliwi, dobiegamy do końca podróży z klimatem i z pasją. Czas odpocząć, by jutro znów ruszyć w drogę. Do zobaczenia.